Wnusiu, zrobiłam Twoje ulubione pierogi. Jak możesz nie zjeść ich do końca? Ten tort jest specjalnie dla Ciebie. Musisz spróbować. Brzmi znajomo? Dziś o psychologicznych aspektach otyłości. Zapraszam. Cześć, tu doktor Kuba. Witam Cię na moim kanale doktor Kuba Odchudza. Dziś wyjaśnię, na czym polega emocjonalne jedzenie, zajadanie problemów i jaką rolę odgrywa w otyłości. Aspekty psychologiczne odgrywają bardzo ważną rolę w rozwoju otyłości, w utrzymywaniu prawidłowej wagi, jak również w rozwoju efektu jojo. Dziś tak z kilku powodów. Po pierwsze, trudno oczekiwać szczupłej sylwetki u osoby, która była wychowywana w kulturze fast foodów lub codziennego chodzenia na obiady do restauracji, albo gdy w zamian za spacer czy przejażdżkę na rowerze wybieramy czas spędzony przed komputerem albo telewizorem czy w kinie. Istotnym też jest, jakie przekonanie odnośnie jedzenia wynieśliśmy od małego z domu. Na przykład, że musimy skończyć jedzenie do końca, bo nieładnie jest rozstawiać rzeczy na talerzu, e, lub że babci się nie odmawia, albo że e, to nieładnie. Innym aspektem jest traktowanie jedzenia jako wyraz miłości albo nagrody. Na przykład babci do wnuków, czy za dostaną szóstkę w szkole mama nagradza dziecko y, kupieniem jej paczki chipsów. Te same wzorce będziemy powielać w naszym dorosłym życiu. Każdy z nas zna rolę jedzenia jako uspokajacza albo sposobu rozładowania stresu. Dużo łatwiej jest sięgnąć po czekoladę czy alkohol, które dają chwilowy efekt euforii, rozładowania, jednak problem nie zostaje rozwiązany. Mało tego, buduje w nas poczucie winy i powoduje, że chcemy to samo powtórzyć. I tak w kółko. W ten sposób rodzi się element uzależnienia, czy pobudzania ośrodka nagrody. Kolejnym czynnikiem powodującym stres są diety wysoce restrykcyjne, czyli takie, które są ograniczone do wąskiej grupy produktów, wąskiego menu, na przykład dieta owsiankowa, czy popularna w Polsce dieta owocowo-warzywna. To nie są diety, na których możemy wytrwać długo. Tego nie znajdziecie w programie hormonalno-metabolicznym, gdzie spektrum produktów, które jest dla Was dostępne, jest bardzo szerokie. Organizm traktuje dietę restrykcyjną jako silny stres i powoduje, że prędzej czy później zaczynamy rzucać się na jedzenie, jeść kompulsywnie i nasze preferencje są w kierunku rzeczy węglowodanowych i przetworzonych. Zanim opowiem Ci o kolejnych czynnikach psychologicznych odgrywających rolę w powstawaniu nadwagi i otyłości, mam do Ciebie prośbę. Tradycyjnie, jeśli podoba Ci się ten odcinek, zalajkuj go, a jeśli podoba Ci się ten kanał, zapraszam do subskrypcji. Nadwaga i otyłość są często sposobem karania bliskich. Obserwuję to u pacjentek, które przeżyły zdradę, ale zostają w związku. Na oczach swoich partnerów obżerają się, wykazując swoją złość, że przez nich są nieszczęśliwe i są otyłe.
Otyłość może być również wykorzystywana jako sposób zwrócenia na siebie uwagi w rodzinie. Osoby z nadwagą mają potrzebę akceptacji, miłości. W ten sposób, utrzymując się w otyłości, wymuszają troskę swoich bliskich. Otyłość może być również traktowana jako osłona, czyli w przeciwnym celu, za którą mogą się skryć osoby, które nie chcą wchodzić w relacje damsko-męskie, tłumacząc, że przecież ze swoim wyglądem nic ich nikt nie zechce. Przykładem, który często spotykam w swoim gabinecie, są pacjenci po trzydziestce, którzy wciąż mieszkają z swoimi rodzicami. Na pytanie, dlaczego nie założyli własnej rodziny, tłumaczą, że z ich wyglądem nie jest to możliwe, że nikt ich nie zechce. Tak naprawdę problem leży zupełnie gdzie indziej. Nadmierne jedzenie może też być spowodowane niespełnioną potrzebą szacunku i uznania. Osoby, które często gotują dla znajomych, robią to głównie dla pochwał i uznania. Wtedy za dużo też jedzą. Często towarzyszy temu też alkohol, który wzmaga głód, a więc przyczynia się do pochłaniania jeszcze większych ilości kalorii. Apetyt w przeciwieństwie do głodu, który jest uwarunkowany przez niedostatek składników pokarmowych w diecie, jest uwarunkowany psychologicznie. Apetytu uczymy się, doświadczając ulgi, jaką przynosi nam zaspokojenie głodu. Często osoby po prostu nie są świadome, co i ile jedzą. Przykładem są właściciele barów, restauracji, fast foodów, food trucków czy kucharze. Na, mo-, no, na moje pytanie, co ile jedli, nie są w stanie mi przytoczyć e, dokładnych posiłków. Mówią, że jest to nieodzownie związane z ich pracą. Po prostu muszą spróbować rzeczy, które sprzedają. Na to, ile jemy, ma także wpływ element społeczny. W samotności zjadamy dużo mniej niż w towarzystwie. Posiłek w towarzystwie jednej osoby zwiększa ilość spożywanego jedzenia aż o trzydzieści pięć procent, a obecność dwóch dodatkowych osób aż o siedemdziesiąt pięć procent. Oprócz pracy, miejscem, gdzie w sposób kompulsywny rzucamy się na jedzenie, tak, to tam popełniamy większość grzechów obżarstwa, jest nasz dom. Tam po-, większość posiłków jemy przy komputerze, przed telewizorem, przed komórką, e, i usypiamy w ten sposób naszą czujność. Jemy dłużej, szybciej, więcej. W Holandii przeprowadzono badanie na dwóch tysiącach trzystu osobach, e, na temat, e, tego, jaki wpływ ma oglądanie telewizji podczas jedzenia i wnioski są jednoznaczne. Osoby, które jedzą jednocześnie oglądając telewizję, jedzą znacznie więcej. Mało tego, tego dnia obfitość posiłków jest dużo większa. To tyle na dzisiaj. Dziękuję za wspólnie spędzony czas. Zachęcam Was jeszcze raz do subskrybowania mojego kanału i pozostawiania komentarzy, jak również pytań. Tutaj albo na mojej oficjalnej stronie doktor Kuba Odchudza, czy na moim profilu na Facebooku, czy na Instagramie. Na część z Waszych pytań postaram się odpowiedzieć w następnych odcinkach. Cześć, odchudzaj się z głową.